No i <laughs> znowu takie samo ujęcie, musicie mi wybaczyć, że cały czas takie same ujęcia. Niunieczki kochane. No dostały nową zabaweczkę właśnie, tak? Czekaj, przesuniemy dlaśkę. Zobaczcie, kochane, co to jest? No co to takiego? Popatrzcie, jaka to jest fajna zabaweczka. Od cioci Bogusi przyjechała. Tak. Fajna, mamuńka umiera z głodu. Chodź, kochanie, już dajemy, już, słoneczko. No już, kochany, już tu macie czysty talerzyk. Już macie wykładały, to zabierzemy do mycia. Już, kochane, kochane moje, już. Plosie, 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 kalosie nie noszę. Proszę, proszę. Dzisiaj jestem nieprzytomna po prostu przez to śledzenie kota i będę miała dzień do tyłu. Kolejny zresztą. Ale tak się cieszę, że ona tu po prostu chodzi, ona tu mieszka, można powiedzieć. Także jest to tylko i wyłącznie kwestia czasu, jak zostanie złapana. To jest po prostu wielki sukces. <laughs> Także nie ma szans, żeby nasza Hańcia się nie znalazła. Chodź, kochanie, bo tu się nie możesz dopchać, a tu jest cała micha wolna, dziobać. A wy <laughs> widzieliście, jak one jedzą? Patrzcie. <laughs> Opla. No, tak jedzą. Czekajcie, może z tej strony będzie lepiej was pokazać. Dobrze, wy sobie jedzcie bączuszki. Pięknie. A ja pójdę wam umyć to, dać wodę świeżą. I zaraz przychodzę robić kuwetki. Tu jest woda dla ciebie, kochanie. Teraz jeszcze kuwetki posprzątamy.
Filmik na razie wyłączymy, bo to chyba takie nie jest ciekawe bardzo, co? Nie chcę was tak długo trzymać. Trzy koteczki widzę, a tu czwarty. Myję sobie śliczną łapunię i buziunię. Piękności. No i co piękności, jaką macie ładną zabaweczkę. Jakaż to atrakcja do was przyszła. Niesamowita, można się huśtać. Tak? Ma dzwoneczki i można obgryzać. No, co to jest za atrakcja? Czekajcie, bo tu mamusia nie będzie miała miejsca, żeby się położyć, jak tak będzie z tą atrakcją. <laughs> Widać, że im się bardzo podoba ta atrakcja. Zobacz, kochanie, hej, Niuńkuś, kto ty jesteś? A ty jesteś mój ulubieniec. Tak, zobacz, jakie tu są fajne dzieci. No, co to takiego? Co to takiego? No tak, właśnie się trzeba wspinać. Obgryzają. <laughs> Gryzonie. To nie jest do obgryzania, niuńki. Ja was chyba z tym nie zostawię, wiecie, bo tu są takie sznureczki, a wy jesteście malutkie. To ja się troszkę boję. Przyniosę wam tę drugą zabaweczkę. Teraz się troszkę pobawcie, dobra, żabki, a ja pójdę do drugiego pokoju. Obsłużę drugie koteczki i przyniosę wam od nich inną zabaweczkę. Bo tej jakoś się boję z wami zostawić. <laughs> Chociaż jest fajna. Chociaż jest taka fajna. Ale atrakcja, co? Tak jak dzieciaczki się prawdziwe rzuciły się na nową zabaweczkę. Kochane. <laughs> Co to było? Ale rozruba. <laughs> Można patrzeć i patrzeć. Ja zostawię na chwilkę. Na chwileczkę zostawię, żebyście sobie popatrzyli, co tam się wyprawia. I pójdę, przyniosę tą drugą. Tą zabiorę dla tamtych. Niech się interes kręci. Nie wolno wychodzić, niuńka.
No jak się super bawią. Aż im szkoda zabrać, nie? Będę im dawać po prostu, jak będę przychodzić, będzie wtedy większą atrakcją. A teraz macie tą zabaweczkę i tą. O, tutaj. A jeszcze są jakieś piłeczki, jednej brakuje. Czekajcie, to damy tu. O, widzicie? Zabaweczka taka fajna. No, też jest fajna. Też jest fajowa. Popatrzcie, tu są piłeczki. I tutaj jest taka fajna zabaweczka, można się bawić. Okej, a tą zabiorę na razie. Miłego dzionka, skarby moje. No, co tutaj jest? Co tu w pokoju słychać? Co słychać u naszej kochanej księżniczki? Księżniczko nasza śliczna. Cześć, nasza księżniczko kochana. Dzień dobry, słońce. Czekaj, gdzie ty zwiewasz? Tak mi ciebie szkoda, laluniu kochana. Tak mi ciebie szkoda, że ja ciebie muszę męczyć. Dobra, już koniec tego marudzenia. Szkoda, szkoda, ale będziesz słyszała, będziesz miała zdrowe uszka. No, może prawie zdrowe, wiesz, ale da radę żyć. Lepiej niż z tamtymi. No, kochana.
Dupko moja. Już dajemy jedzonko, już. Najważniejszy to jest apetyt. No i nie można się nie zachwycić, jak one pięknie już wyglądają. Ja nie wiem, czy to widać na filmach. Ale ta biel po prostu, ta puchatość. Czerń, która się staje czernią. Przyjechały beżowo-rude, a wyjdą biało-czarne, takie piękne kotki. Wszyscy mają apetyty. No a ja muszę kropić uszy, niestety. No i wychodzę z kociego pokoju i kto mi tutaj, jaka zawali droga. Ja po prostu zwariuję. Zwariuję z tą zawali drogą, która ma tutaj swoją rezydencję. No a teraz idę do maluszka, który słyszę już tutaj płacze. Już byłam oczywiście u niego. Ale on cały czas biedak płacze. Jak mi przykro, kochanie. Chodź, laleczko. No chodź, słoneczko. Taki śliczny kotek. No chodź, troszkę sobie pochodzisz, chodź. Moje maciupkie piękności. Moje piękności. Czekaj, gdzie idziesz w tamtą stronę? Tutaj idź. Tutaj nie, słońce. No gdzie ty idziesz, gdzie? Pokaż nam się, pokaż. No gdzie ty tam idziesz, gdzie? No, tu masz piłeczkę, tak? Ojejku, kotek ma piłeczkę, malutki, śliczny. Tak, troszkę sobie pochodzisz, bo masz dosyć tego siedzenia. Taki biedaczek malutki. Taki biedaczek kochany. Tak? No. Gdzie ty tu jesteś? Ta łazienka to już jest też po prostu skansen. Wszystkie pomieszczenia to jest skansen. Do totalnego remontu. Przez takie małe stworki. Takie malutkie. Patrzcie, jaki on jest miły. Jak on się wypręża pod dłonią. Boże, a tam? No po prostu to jest nie do opisania, jakie tam są kości. Pod tym futrem. Ale ty będziesz kocisko, piękne, cudne kocisko. Ty chcesz być człowiekiem już, prawda? A nie zamknięty. No jeszcze troszkę. Jeszcze troszkę, kochanie. Jeszcze troszkę. Już niedługo. Już niedługo. Ja myślę, że jeszcze 2 dni, 5 dni to wystarczy, prawda? 7, 7 musi wystarczyć, 7. <laughs> Tak, kochanie? Śliczności moje. Chodź, troszkę cię ciotka ponosi na lączkach. Chodź, piękności, chodź. Ojejku. Chodź do mnie. Nie wiem, co tu będzie widać. Nie mam pojęcia. Czekajcie, to bez sensu. Mam maluszka, mam maluszka pięknego. Mam takiego ślicznego, kochanego malucha. Pięknotkowego. Jaki on jest cudowny. Boziu, Boziu. <laughs> Naprawdę, taki szkrabek, taki ufoludek, kosmitek. Troszeczkę jeszcze, kochanie, wytrzymaj. Wiem, że to ciężkie chwile dla ciebie, ale to po to, żebyś miał dobre życie potem, słoneczko. <laughs> Moje słoneczko kochane. Coś pięknego. Nie sposób się nie zachwycać.